Witajcie. Tym razem zaczniemy z takiej nietypowej trochę strony. Jesteśmy na pomoście, a przed nami tam kawałek dalej jest obiekt, w którym ja już byłem, ale wy jeszcze nie. Będziemy sobie zwiedzać e, ośrodek szkolenia policji. Ja już wiem, gdzie nam się udało wejść, bo jestem oczywiście z kolegą z kanału Urbex Amator. E, więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego materiału, a będzie się działo, bo na terenie jest, e, kamery są. <laughs> I, i trzeba było się fajnie chować, żeby nas nie zauważyły. Więc ja się wybieram tam. Będzie troszeczkę cicho. Przywitam się z wami na miejscu i zapraszam was serdecznie do oglądania tego odcinka. Trzymajcie się. Siemanko, witajcie. Sorry, że tak milczę, ale jesteśmy w bardzo przypałowym obiekcie. Będziemy zwiedzać opuszczony. Coś słyszałem. Opuszczony ośrodek szkolenia policji. <clears throat> Mam nadzieję, że nam się uda go nagrać cały. Ale przez większość czasu będzie niestety cisza, bo tu jest... Kamery są. I może być przypał. Więc...
Patrz, może tam masz tabliczki, nie?
Mhm.
Widzisz jakąś kamerę gdzieś? Ja nie widzę.
Ja też nie widzę.
To idziemy. Ja kamery nie widzę.
Tylko... Ja też nie widzę na razie.
Ani kamery, ani czujki. Tabliczki świeże widać. No szybko.
Dobra.
Nie się
Patrz, czy nie ma Ma kamer, czujek i tak dalej. Dobra. Jesteśmy w środku. Kable są niby powyrywane. Co?
Jest jeszcze jakieś duże pomieszczenie z lustrami. Wygląda jak jakaś sala balowa.
Uważaj tu.
Lampki. Odcinamy. I jeden kabel z góry. Alarmów tu miało nie być.
No podobno miało nie być.
Lampki.
Uważaj. Uważaj, proszę cię.
Ani kamer. No stanie się zniszczone.
Zobaczcie. Łazienki. W super stanie łazienki są. Siema. Ło, kamera jest nawet nisko. Teraz będziecie widzieć. Teraz będziecie widzieć chyba wszystko. Najwyżej będziemy wracać, to się dokręci to, co żeśmy wchodzili. Siemano. To jest zamknięte.
No, obiekt, który wygląda jakby nie był zbytnio regulowany, to nie był zachowany, nie?
Mhm. Tylko ciszej. Żeby nas, wiesz, nie wylukali. Osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony. A jestem upoważniony. To jest toaleta kolejna. Zobaczcie. W idealnym stanie. Jestem przerażony strasznie, wiecie. Po prostu jestem wytykany. Kolega mi znika cały czas, a ja wolę być z nim. Bo to jest bardzo przypałowy obiekt, a za chwilę idziemy do jakiego. To, to w porównaniu do niego to jest nic.
Trzeba tędy wejść. Zamknięte są.
A może najpierw na górę?
Co?
Może najpierw górę zwiedzimy?
Tak? No dobra, to zostawmy sobie na koniec. A, dobra, schodki jakie fajne widać. Oddział wojskowy albo policyjny, nie?
Mhm.
Tutaj mamy. Ciekawe, co to było. Chyba? Sala wykładowa.
Tu jest toalety. Nie będziemy wchodzić do czterdziestu toalet.
Sala wykładowa.
No to szkoda. Sala wykładowa numer jeden.
Bezpieczniki. No niby pozałączane, ale część brakuje. Zresztą bardzo możliwe, że tutaj światło jest, bo już lampy są, wyglądają na sprawne. To bezpieczników paru brakuje.
Proszę, oglądaj się za kablami i tak dalej.
O, ta salka jest ładna. To też jakaś do imprezek tych.
Mhm.
Ale ta jest ładniejsza trochę. Jakieś obrazy są, barek.
O, ładne to jest, powiem wam szczerze. Powiem wam szczerze, że jestem pod wrażeniem.
Fotogeniczne pomieszczenie na razie.
Mhm.
Trzeba coś strzelić.
Ty, tam, tam się światło pali. Kurna, tu jest prąd.
Trefl, gdzieś jest prąd.
Widzisz? No właśnie, tego się obawiam.
Mamy prąd w takim razie. Jest prąd. Też to sobie zapalone. To jest zapalone po to, że jak tutaj ktoś w nocy by przyszedł obchód robić, nie?
Mhm.
To żeby się nie zgubił tu po ciemku z latarką, nie? To już widzi, ma tutaj jakieś odpalone. Może wie, że nie wszystkie żarówki też działają, nie? Ale ogólnie tak, światło jest odpalone. Chyba że to odpalił ktoś, kto tutaj przyszedł po prostu na dziko, nie? Ale dobra, prąd jest w takim razie. To mamy powiedzieć.
Czekaj, ja zdjęcie zrobię. Bo to jest za...
Działa. Widzisz, to jest konferencyjna dzielona na pół. Na razie co można zrobić mniejszą.
Mhm.
Super. Co to jest za obraz, czy to jest...
Nie wiem, ale zwracaj uwagę na szczegóły.
I dywan.
Wszystko wyrywane, ściany porozpieprzone. Tragedia. Lampki.
Mhm. Ale nie, to samo odleciało, wiesz?
Tylko Nie, Piotrek, to nie mogło odlecieć. Zobacz, to są kopnięcia. To jest normalnie z buta. E, nie wiem, czego oni tu szukali.
A, a może...
Kabli? Kabli, no chyba, bo co można w ścianie takiej karton gips. E, lampki tak samo. Wiesz co, nie wiem, żarówki?
No ale po co komu żarówki?
Nie wiem. Zapytaj się, bo szczerze, żebym
No, cóż, przepraszam, na, na, na złotówkę kogoś nie stać?
nie wpadł na pomysł, żeby kraść żarówki i za to później.
Czekaj, zanim wyjdziesz, to poczekaj chwilę, zrobię tu zdjęcie i zrobię tam, bo zobacz, jak ładnie tam jest.
Spoko. No ten korytarz może. Stricte fotkę. Czy wejście na górę? Nie ma już, nie?
Nie.
To już jest koniec. Czyli teraz na wprost.
Teraz na wprost. A ja sobie to zdjęcie walnę tych schodków ładnych.
To się trzeba przycisnąć. Jedziemy na teren. Na teren.
Cicho. Słyszysz? Mówiłem, że coś słyszałem.
Szczerze, szczerze to ja nie słyszę.
A ja słyszę taki przydźwięk, wiesz?
Ale to równie dobrze wiatr może być, wiesz. Ale kroków czy coś to ja nie słyszę, ani głosu. Co światło się świeci? Nie, to tak. Pokój numer jeden.
Pokój numer jeden, dokładnie.
O, fajnie ci warunki to mieli takie sympatyczne. Nie wiem ile osób tutaj w pokoikach, ale... Ale ładnie, zobacz, łazieneczki spoko.
Zobaczcie, łazienki w idealnym stanie. Ładnie to wygląda. Pokoiki spore. O, ładne to. Co?
O, to jest balkon nad głównym wejściem. Tutaj widać główne wejście od razu.
To zaraz zrobię zdjęcie.
Idę.
Poczekaj, proszę. Ja się przerażony jestem.
Ładne, ładne te pokoje powiem.
Mhm, fajne te pokoiki.
Jeszcze jakoś tutaj.
Tylko nie wiem, czy masz co? Można takiego balkon właśnie złapać.
Ja już zrobiłem, jak chcę, jak, jakbyś tak. Zobaczcie, w idealnym stanie łazienka, tylko krany wyrwane. Fajne są te drzwi. Toalety. Pokój numer trzy.
Czy
Numer trzy.
trzyma, jest większy też. Ma jeszcze jeden pokój dodatkowy.
A rzeczywiście. Motylek. On już nie żyje chyba.
Tak, próbuję go jeszcze wykorzystać widok. Do ładnej przebitki. Takie warunki, nie? Oczywiście jakby tutaj było czysto, mebelki, nie? To aż się chce iść do szkółki policyjnej, nie?
Mm.
Restauracja, jakieś balety. Ładne łazienki, czysto, schludnie. No tam wiadomo, trzeba z rana pobiegać trochę za Pragę, ale... Ale...
Kibelka już nie ma, oczywiście. Ale no, powiem wam szczerze, ośrodek w stanie
Kilkanaście lat.
niezłym.
Więc nie wiem, czy wszędzie da się wejść. Ale spróbujemy. Tam też jakieś fale sportowe, więc... Hala mnie korci, wiesz? Na sportowo.
Ej, ej, chodź, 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 chodź tu, chodź, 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 chodź.
Co?
Kamery na wprost. No, widzisz?
Widzę, widzę słup ten, nie?
Ten słup. Trzeba będzie uważać na ten słup.
Dobra, to, to tą stroną nie, to chodźmy od środka. A...
Kamery są z tyłu.
Idźmy ścieżkami środkowymi. No i one muszą prowadzić do każdego obiektu, no nie ma, nie ma, nie ma wyjścia, nie?
Przy wodzie mówisz?
Ja bym się kierował tam w stronę... Nie, nawet tędy, tędy jakoś, nawet tutaj może byśmy przeszli. Do tego drugiego hotelu może zajrzyjmy, co?
No dobra.
Dobra, wyłączam na razie.
I to ja też. Spotkamy się za chwilę w drugim.
Nie wiem.
Ale on też jest chyba pusty w środku, wiesz.
Tak, panowie. Takie wodniczki są. Idziemy tędy, zobaczyć, co tam jest.
No to chodź. Tam był przy białej budce. Nie podnoś się.
Dobra, Piotrek.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
To nie jest alarm.
Alarm, który wzywał ich gdzieś tam, nie? Tych policjantów, nie? Tych, tych co się szkolili kadetów. Tu jest, widzisz?
To jest nowa puszka, uważaj.
To nie jest nowa. Gdzie? A, to to tak, to to. Ale to chyba elektryczna bardziej. Dobra, idziemy do jakiegoś pokoiku.
Tam ktoś jest.
Gdzie?
Tam. Na stówę ktoś jest, bo się rusza.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam, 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 widzisz? Między krzakami.
Ale tam już jest płot. Moim zdaniem.
To nie jest płot.
Tam, tam jest płot. Tam jest, zobacz, tam jest kawałek parkanu takiego. To tak jakby to była ta firma obok. I to, ale wiesz, jak nas zobaczą, to... To nie na pewno nas zgłoszą, nie wiesz. Ale dobra, to dobrze widać, że to, że to jest w ogóle firma obok.
Jezu, przepraszam. Nie wiedziałem, że tu drzwi.
Jak zacząć wybierać, to wolę jednak tamten hotel. <laughs> Zobacz, tutaj jest spartańskie są robią.
Uuu.
Skromniutko. No, te pokoje tam. Są plony jak w szpitalu. Tyle, że wykładzina jest. To jest jedyny luksus. I jakiś prysznic, kurde. Uważaj, bo to wąż.
Wiem, ukąsi mnie.
Może być jadowity. Do różnych.
Tak, po balkonie tylko się kolor wykładziny tylko się zmienia. Nic poza tym. A za to widok ładny bardzo. Stał na tym, zobacz. Kurde.
Jezus, ciszej.
A nigdzie nie stanę tu.
Za ciężki jesteś.
No zobacz. To się nie da. Cicho być. A teraz widzisz co, możesz stąd patrzeć.
Tu jest jakaś skrętka i tu jest idzie druga, widzisz?
Tak, to jakieś... One na zewnątrz idą do tego budynku, widzisz to?
I to, i to trzeba uważać, bo to może być do kamery, wiesz?
Do kamery albo zasilanie po prostu podłączyli jakiekolwiek, żeby było, wiesz. Na razie jak trzeba coś tam, nie wiem, zrobić, nie?
Ja bym tam, ja bym tam się zastanowił, czy tam iść dalej.
Diaksa podłączyć czy coś, to może no, o to to chodziło może bardziej. Ale tego nie wiemy. dwieście osiem. O, jaki ładny klimat. Słoneczko świeci. Piękna szyba. P R L-owska. No i pokoik w pięknej czerwonej barwie. Super.
No, fajne. Widzisz ten szary?
A szary jest jakiś nowy to. Faktycznie. Czy masz na myśli kamerkę?
Może być to, wiesz, może być to kamera.
Mhm. Zobacz, to jest ta firma, widzisz? Jest gościu, są samochody i jest siatka. To jest firma obok, ale to nie możemy się dać, że tak powiem, zobaczyć.
Zwariować.
No. Tu jest kolejny hotel, patrz. Kurde, ile oni tutaj mieli tych. A ten jest, patrz, z tymi antenami G S M.
Mhm.
Ciekawe, czy ten nie jest jakoś zabezpieczony. A ten jest bardziej zdemolowany tam na dole. Widać jakieś, widzisz, jakąś demolkę.
Mhm.
Ale ogólnie to te hotele to podobne, no tam ten pierwszy był ładniejszy, te to są takie już ubogie, nie?
A, to...
O, jakiś nowy, kurde. Drzewa zasłaniają.
Ten kabel idzie tu. O, ładne.
Jest jeszcze pomieszczenie gospodarcze, zobacz.
O. Proszę, ja tu robię co, fotkę.
O, jaki duży. Tak, to zasługuje na, na fotę. Kibelek jak kibelek. A co jest tutaj?
Uważaj, bo tu, bo tu wchodzi ten
Ty, to jest, to jest sala klubowo-telewizyjna. Dlatego jest większa.
pomieszczenie gospodarcze. Ja się, bo czekaj, bo tu wchodziła ta skrętka.
Nie, no to wiesz co?
Kurwa, tu coś jest.
Co jest?
Nie wiem, jakaś skrzynka. I do tej skrzynki wchodzi ten kabel.
Skrzynka, no bo gdzieś tam. I zobacz, wybiega na zewnątrz. Widzisz, oni połączyli te wszystkie budynki, żeby chyba jakiekolwiek napięcie na nich było. Tak mi się wydaje, mogę się mylić.
Czyli to jest salka wykładowa, klubowo-telewizyjna, czyli tutaj zobacz, telewizorek.
To jest sala wykładowa chyba.
Jakiś magnetowid, czy tam co to było w tych czasach.
Mhm.
Czy jakiś D V D. I sobie, i sobie tutaj oglądali, jak aresztować ludzi.
Ludzi.
Czyli na przykład nas.
Dobra, ja tylko zdjęcie tu zrobię.
Jak na przykład nas aresztować za wchodzenie tam, gdzie nie trzeba. I się wszystko sypie.
Ale świetnie to wygląda po prostu.
A! Ty, ślepy zaułek.
Uważaj, po, po, po czymś depczesz.
O, nie, widzę, w ogóle nic tu nie ma.
Mhm. A rzeczywiście.
Czy tam coś w środku jest? Jeszcze. Puste ściany. Raczej puste, ale no po prostu przejdzie, to tak powiedzieć.
Mhm.
No ale by zobaczył, nie? Jakby było wejście, ale nie ma. To po tym się zawsze było, bo nie, nie wiadomo, co to było.
A, no to teraz mi to mówisz, jak już przyszedł.
Gdzie? O, to przez okno wejdzie to.
Ale ja nie, nie wiem, czy to będziemy.
Nie wiem, czy to warto wskakiwać, zobaczmy. Zobaczmy, czy w ogóle coś jest, nie?
I tędy jest zejście, zobacz.
Graffiti. Graffiti i... I ciekawe, czekaj. Dobra. Czekaj, muszę sobie kradnąć.
No wyżej ci dam telefon, to... Nie, to nie jest ciężkie takie.
Ja ci to prześlę oczywiście, nie? Tutaj. Ale to wiesz co? Ten beton to też nie wygląda pod spodem za ciekawie.
Chcesz y, telefon do robienia zdjęć?
Ja mam, mam, spoko. Dobra, tylko zobacz, co tu jest. Ale tu jeszcze jest.
No to żeś mnie zaraził chyba. Ale jak ja mam tu wejść teraz, mi powiedz.
To warto wejść.
Zobaczcie, jakie fajne.
Jakieś wychodzinko, dobra. Łazienka to już tak wygląda, powiem ci, jak, jak z Czarnobyla.
Albo jeszcze gorzej.
O, jeszcze masz.
A to jest jakiś schowek z jakimiś fantami drobnymi.
Tylko. Uważam, tu czujka ruchowa jest. Wiesz, o co chodzi?
A, wiem, o co chodzi.
I to jest.
Ale... Ty, jest wejście na górę, ale jaja. Czyli to, co chciałem zobaczyć górę, to będzie wejście.
Zobaczcie, to jest czujka ruchu. Trzeba uważać na to. O, zobaczcie, toaleta.
No to Tu może być kiepsko. Powolutku i ostrożnie. Siło.
No.
Wyjść przypadkiem na zewnątrz tu.
Dlaczego?
No przecież to się całe aż praktycznie zwala.
A. Ale jak się unosi pył w powietrzu, to ja niestety kaszę.
To paździerz. To dziwne, jak to budowane z paździerza, że to szlak trafił. Aż tak.
No, ciekawe, czy jak tu wejdę, to się załamie. O nie, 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 nie. Ło. Jak to trzęsie się, nie. Ni czorta, nie idę tam.
I hydrancik.
Ale nie będę wchodził, wiecie dlaczego? Bo tu jest napisane, gdzie jesteśmy. Shark Teddy.
Kurde, tu nie wchodź.
No właśnie, wycofałem się.
Tam nie radzę, bo to jest kiepska sytuacja.
Hydrant. Mamy cię. Bardzo dowcipne. Tutaj tylko zdjęcie zrobię sobie. Dobra. I schodzimy sobie na dół. Te schody są świetne. Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, ale schody są bajeczne. Całe takie drewniane i jeszcze pokryte takim tym.
Okej, to jest antystatyk, preparat do czyszczenia i konserwacji mebli, czyli taki pronto, tylko polski. Jeden, drugi. Stare zameczki, niezawodne. Znaczy zawodne, ale widzisz?
Mhm.
To jest polskie pronto. Ciekawe, czy dobre to było.
Nie wiem.
Kubeczek. Z grzałką? O, fajny. Patrz. Robisz sobie herbatkę, kawkę.
Mhm.
Tu masz grzałeczkę. Kurde, to jest fajna sprawa. Dobra.
To może to jest szybciej.
Dobra.
Dobra, wiecie co? My się żegnamy już. Bo e, mieliśmy jeszcze halę zobaczyć. Taką tutaj sportową z tyłu to jest. Nie zobaczycie jej, ta hala jest tam kawałek dalej. Wystaje, może tam będziecie widzieć. Ale niestety na, na terenie stoi samochód. <clears throat> No i nie da się tam wejść. Jest ogrodzone nowym płotem. Więc najwyraźniej ktoś to po prostu yy, przejął. I I nie da się tam wejść. Więc jak jeszcze coś po prostu znajdziemy po drodze, to ja to dokleję wcześniej do filmu i będziecie mogli obejrzeć. Więc dziękuję wam bardzo, dziękuję serdecznie koledze, bo dzięki niemu żeśmy tu weszli.
Pozdrawiam.
Eee, a, to jest, a tak właściwie to jest, to jesteśmy, że tak powiem, partnerami. O. Więc zapraszam też na kolegi kanał Urbex Amator się zwie. To ten od niebezpiecznych sytuacji na Urbexie. Jakbyście nie pozna, jakbyście nie tego nie kojarzyli, to może potem skojarzycie. Dobra, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania, do kolegi również. Umieszczę wam link w opisie oczywiście, jak zawsze. I dziękuję wam serdecznie za, za, za obejrzenie i trzymajcie się, do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Cześć!